Dzień dobry. Powiem wam, że zaczyna mnie już denerwować trochę ta pogoda, bo albo jest upał taki, że w słońcu no nie da się pracować, a ja tu niestety jestem w większości w słońcu, albo po prostu pada deszcz z burzą, silnymi burzami. Wczoraj tak było, dzisiaj też zapowiadają, że gdzieś koło piętnastej będzie deszcz i burza. Zresztą cały dzień ma tak lekko kropić. No ale nic. Spróbuję, znaczy spróbuję, wyjmę tą podwalinę. Ona akurat najgorzej nie wygląda, ale no jak już wymieniam, to warto wymienić i, i taką, która wygląda nie najgorzej. Ale zanim to już powoli też przygotowuję się do fundamentów. I dzisiaj zaczną mi już wozić piasek i, i żwir. Żwir to w większości akurat do odwodnienia. No i zrobione. Choć myślałem, że trochę większa jest ta plandeka i na pewno ona nie wystarczy na jakieś trzydzieści metrów sześciennych e, żwiru. No nic, no trochę się rozsypie w tą trawę, nie zaszkodzi. No dobrze. Luzować chcę tą podwalinę, więc tu powinno się zacząć podnosić. Na razie to wchodzi podstawa w ziemię, bo tu ziemia jest dość wilgotna. Dobra, zaczęło się ruszać, tylko razem z podwaliną. Myślę, że tu jest zakleszczona i dlatego ona idzie razem. No jeszcze trochę. Ona się rusza, tylko gorzej, że razem z nią rusza się cały ten fundament. I to jest słabe. Ale dobra. Opuszczamy.
Dobra, to tutaj pierwszą podporę mam zrobioną. A to teraz przejdę tu, żeby mi się ta podwalina dała unieść, a również wsunąć ta nowa. To tutaj muszę trochę odkuć, żebym nie podnosił domu razem z tym betonem. Odkuwam to ręcznie, bo ten młot jednak powoduje silne wibracje, a fundament nie jest najlepszy, a chciałbym, żeby mi wystarczył do czasu, aż go wymienię. No dobrze, to tutaj odkułem. E, również przyłapałem tak wkrętami ten słup, ten i ten, żeby podczas podnoszenia mi nie opadł. Mam wrażenie, że mi ręka drży od tego walenia młotem. <laughs> Kurczę, ale dalej źle. A, za głupi jestem. <clears throat> Nie może tak być, bo ja przecież chcę złapać za tą belkę już. Muszę wymienić po prostu tą podporę na coś cięższego, cienkiego. Dobra, tu poszło. Tu też poszło.
No może jeszcze. Wydaje się, że jest ok. No kłopot jest z tym narożnikiem. O kurde, no tym razem nam nie oszczędziło sadu. Dwie śliwki. Nasza droga. To był taki krótki, półgodzinny może deszcz. Tch, nieźle. Co tam mały? I tam na tamtej łące jest jedna wielka rozlana rzeka. No u nas zresztą też. Zostaw malutki.
Nie wolno, nie. Masz tu.
Chyba myszka. A może kret. Patrzcie, to się łączy. Tutaj się nie mieści przy tych drzewach. W związku z tym wylewa na całą tam łąkę olbrzymią. Naprawdę, zaczynam żałować, że nie mam kajaka.
Woda już opadła. Zostały takie ślady na łące, którędy płynęła. Zabrałam się za porządki.
Szkoda trochę tego drzewa, bo widzę, że miało bardzo dużo śliwek. No nic, no pozbierałem te, które spadły, jak się drzewo wywróciło i trochę takich, co wydawało mi się, że są już najlepsze. Resztę zostawię, mam nadzieję, że jeszcze z rozpędu dojrzeją. A co? No z tego zrobimy ciasto i zrobimy nalewkę na śliwkach. I proszę bardzo, trzy słoiczki śliwek, nalewki na śliwkach, dwa słoiczki z czarnym bzem i dwa słoiczki z nalewką na jeżynach. Dzień dobry. Po dwóch dniach <laughs> deszczy, teraz chyba wreszcie ma być kilka dni takich spokojniejszych, z jakimiś deszczami, ale w nocy, więc mi to nie przeszkadza. Że wracam do tej belki. Liczę, że uda mi się ją wymienić tym razem. A, no tutaj jest tym trochę zabawy, bo ten narożnik się rozwala. I chyba go po prostu teraz wezmę i rozwalę, a wsadzę w to miejsce z dwa, trzy pustaki. I będzie to solidniej niż takie kamienie, co to za chwilę mogą się wywrócić. Bo to się, to się niczego nie trzyma, to po prostu sobie leży. Dzień dobry.
Tam mam lewarek zaczepiony za tą belkę, ale potrzebuję również, żeby i ta ze ściany wewnętrznej mi się podniosła, bo obecnie ona by mi dalej tą podwalinę trochę blokowała. Zobaczę, czy to zadziała. Spróbuję wkręcić tak.
Niestety łańcuch dostał trochę betonu. Ten dom ma teraz tendencję, żeby się tu złożyć. To jest dębowa belka.
To wyjąłem. Tam się nie zawalił. A teraz trzeba będzie wyciągnąć nową podwalinę i zacząć ją to sztukować. Ta strona, powiem Wam, że była zrobiona bardzo profesjonalnie. Bo zobaczcie, w tych ściankach bocznych są tu takie zacięcia, które powodują, że ta belka ze ścianki właśnie bocznej nie wysunie się, że podwalina również nie wysunie się na zewnątrz. Również w tych słupach są porobione sumiki i to również powodowało, że słupy trzymały się solidnie. Podwaliny również z tej strony i również z tej strony. No i tam oczywiście na końcu. Co powoduje, że ponieważ chciałbym to zachowa- zachować, to będę miał trochę trudniej. Raz, że będę musiał wyciąć tak ładnie, żeby to też się tutaj fajnie spasowało. A dwa, to będę musiał rozebrać tak naprawdę całą tą pierwszą warstwę fundamentu, abym mógł tą belkę podsunąć i pod, podnieść jakby tą nową od dołu, tak żeby wsunęła się w te wszystkie e, zamki, zaciosy. No ale to nie zaszkodzi, bo ten fundament i tak, powiem wam, trzyma się na słowo honoru. Także nie będzie dużej wichury. To nic się nie stanie. Idę na śniadanie. No to teraz nudy. Muszę belkę stąd przesadzić, przesunąć tam. Nie jest lekko.
Więc tak, tu mam już zaciosane. Belkę mam przyłożoną tak, jakbym chciał. To co? Teraz pozaznaczam na tej belce, bo ona jest przyłożona prawidłowo. To pozaznaczam, poprzenoszę te wszystkie punkty, które chcę przenieść, gdzie muszę się wciąć, a na końcu będę zacinał tu.
No dobrze. To tu mam już wszystko zaciosane. No dobrze, to tak to wygląda. Tu pozostało już tylko zrobić tutaj zacięcie i połączenie, ale już jest późno. Także to już zrobię jutro, a ponieważ tego, co zrobię jutro, nie dam rady zmieścić do filmu. Po prostu się nie wyrobię. To co? To z mojej strony, z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się podobało, to dajcie dyla. Dziękujemy i dobranoc.